Wróćmy do tego teatru stodolanego. On się w oryginale nazywa teatrem
Na klepisku?
na klepisku. No właśnie, teatrem
No tak zależy od klojemo, no to klojemos to jest klepisko, tak dosłownie.
klepisko, no właśnie. I jaka jest jego historia? Tak to.
Od 1863 do 1904 roku, no 64 do 1904, 40 lat był zakaz litewskiego druku i litewskiego słowa.
Mhm. Mhm.
I jak już, no carski zakaz, po prostu nie wolno było używać publicznie języka litewskiego, ani drukować nic w tym języku.
Mhm. Mhm.
Tu w Litwie i w naszym regionie też. No i jak już w 1904 roku ten zakaz został zniesiony, to wtedy zaczął się rozwijać właśnie ten teatr stodolany. Najpierw w Palanga w Litwie, a później i w naszym regionie już w 1907 roku.
Mhm.
Nawet według niektórych źródeł tutaj, tu w tym regionie 1906 według jednych źródeł albo 907.
Naszym, czyli tutaj. Tutaj. Mhm. Mhm. Mhm.
Pierwsza sztuka wystawiona właśnie już po odzyskaniu tego druku. I to był taki manifest, to był sposób na właśnie publiczne pokazanie swojego języka poprzez te sztuki.
Aha.
I to była też komedia, ta pierwsza sztuka wystawiona litewskiego autora, albo dwóch właściwie, pod jednym pseudonimem.
Mhm. Aha, jaki żebyśmy nazwę.
I Ameryka Pirtia to Ameryka w łaźni. Po prostu, że Kieturak jest, to jest dwóch braci pisało.
Aha. A autor jak nazywał się? Mhm.
Kieturak jest tak jakby cztery oczy w tłumaczeniu na język polski, ponieważ ich dwóch braci było.
Aha. Aha. Mhm.
I no, komedia o tym, że chłopak obiecuje dziewczynie, że zabierze ją do Ameryki, a sprowadza tam do łaźni, zamyka ją i sam ucieka z pieniędzmi.
Mhm. Aha, a no,
Także taka sztuka. I bardzo często była wystawiana. Później w każdej wsi prawie.
teksty są dostępne tak?
Tak, tak. I do tej pory my też już nawet chyba ze dwa razy wystawialiśmy tą sztukę, taka dosyć popularna, no i nawet przez to, że pierwsza była, no to taka jakby często wystawiana jest.
Mhm. Mhm. Aha. Nie, to jest bardzo interesujące, bo to jakby jest też teatr jako taki społeczny protest trochę, nie? Żeby i też możliwość, nie wiem, ocalenia, zachowania i języka, i no, jaki język, to i kultura, nie?
Tak, tak, tak. No i tak.
Także to jest taka ważna funkcja.
Więc i to jest ważne też, takie ciekawe, że to od tego 1906 czy 7 powiedzmy roku do tej pory prawie bez przerwy to jest żywe.
Mhm. Mhm.
To jest po prostu ta tradycja została w naszym regionie zachowana.
Mhm.
Kiedyś to było w każdej wsi prawie wystawiali, przez całą zimę się uczyli ról.
Mhm. Aha.
Na wiosnę, jak już wszystko skarmione w stodole było, czyścili stodołę, wynosili jakieś deski, później już pustaki jako pod i deski, no robili taką scenę prowizoryczną i przez wszystkie wsie, jedna do drugiej wsi, tam kilka wsi dalej, pokazywali po prostu po kolei wszystkie.
Aha. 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 Mhm.
Ta tradycja po odrodzeniu Litwy w Litwie się odrodziła, bo w Litwie była przerwana.
I aha, to był jakiś rok 2002, 2003.
W czasach tych właśnie socjalistycznych była przerwana ta tradycja.
Tak?
Nie było tych stodolanych. Później jeden profesor taki właśnie zaczął ten ruch i on No, był inicjatorem tego powrotu.
Aha. No to stodoła była pełna, pełna jak.
I później tak w takich właśnie stodołach i wystawiano tam i festiwale.
Mhm. Aha.
My całą Litwę objeździliśmy. Od 1992 roku chyba po raz pierwszy wyjechaliśmy my do Litwy i tam już później wszystkie, prawie wszystkie stodoły w Litwie <laughs> zwiedziliśmy, na tych festiwalach uczestniczyliśmy.
Tak? Mhm. Tak? <laughs> No to świetnie, no to. Aha. Na północ Litwy też to jakby było popularne, czy przede wszystkim tutaj ten region Wilno Południe od Wilna czy Koło?
Skoro Palanga od morza i później moim zdaniem chyba w całym po studiach.
Aha. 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 No to jeżeli był ten zakaz, to rozumiem, że później była taka duża potrzeba, silna potrzeba, żeby w tym języku, który...
<laughs> Tak, żeby jak najwięcej, tak, żeby pokazać swój język publicznie.
Odrodzić język, odrodzić język. Aha. Aha. Natomiast rozumiem, że tajne było.
Tak, tajne nauczanie było, a w ogóle, no to już nie kwestia teatru, to były drukowane książki litewskie na terenie Małej Litwy, gdzie teraz jest
Aha. Aha. Aha, tak, aha.
Kaliningradzki obwód.
A, mhm.
Tam była ta Mała Litwa tak zwana i tam były drukowane książki tajnie przenoszone i rozpowszechniane w Litwie przez te 40 lat.
Aha. Tak, bo mnie bardzo interesuje dramaturgia, czyli jakby teksty, które były używane w tych przedstawieniach. Wiem, że to były przede wszystkim komedie. A
Ale też sztuki historyczne. Bardzo popularne.
tak?
U nas to były bardzo popularne sztuki historyczne, o tematyce historycznej.
A, aha. Czyli tak, aha.
Książęta z tamtych czasów, książęta, ci tam bohaterowie.
A z których czasów właśnie? Czy jeżeli historyczne?
No, to zależy, bo to już te sztuki były pisarzy litewskich, to no i z czasów Jagiełły i Witolda i z tamtych czasów, powiedzmy, tak, z krzyżackich, tak, tak.
Mhm. Mhm. Czyli odnosili się jakby do historii, tak? Aha.
Dużo, dużo, bo tam...
To ciekawe. I to jest jakoś spisane? Jest możliwość, nie wiem, poczytania sobie tych sztuk?
Tak, bo są to są litewscy autorzy.
Ale tylko po litewsku na przykład nie ma,
No nie wiem, jak ktoś przetłumaczył, nie wiem, czy ktoś przetłumaczył.
nie wiadomo.
No na przykład tak z takich Żemajtie, no ten Kieturek jest tą...
Mhm.
No jest kilku autorów, którzy pisali po prostu tych takich młodszych, później Saja.
Aha.
Są autorzy, którzy pisali komedię i są też no, poważni poeci, dramaturg, nawet no jeden akurat poeta i dramaturg, bo ten Marcinkiewicz, co pisał takie historyczne sztuki, jego często wystawiane były.
Mhm. Aha.
Takie już no, ambitniejsze, bo tamte, no to takie romantyczne, to, zresztą one bardzo długie były, tam wcześniej nikt nie skracał, nie symbolizował, więc tam i ze 2 godziny były wystawiane i 2,5 i tak jak to kogoś chowano, to autentycznie w stodole kopali rów, wywalali ziemię, znaczy rów, dół wywalali, tak aż bardzo realistycznie.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Aha. Mhm. Aha.
Ale były bardzo popularne komedie i właśnie o tematyce historycznej.
Mhm.
Bo już tam jakiś Sofokles, tragedie antyczne, to teraz już właśnie nasza pani reżyser po studiach chwyta się za coś takiego, a wcześniej to raczej nie.
Aha. Mhm. Mhm. A jeżeli chodzi o tę komedię, czy na ile to jest na przykład żywe w tej chwili? Czy na przykład, nie wiem, no właśnie, bo to jest najciekawsze.
Oj, bardzo żywe. Bardzo żywe. <laughs> Bardzo żywe, bo wszystkie te nasze przywary nic nie straciły na aktualności.
Jak to jest żywe, tak? Mhm.
Nasza pierwsza sztuka w Właśnie z Uniwersytetem Trzeciego Wieku, tak zupełnie przypadkowo zaczęliśmy tam tą zabawę, że tak powiem, w teatrze, bo tak, no coś tam ktoś prosił, żebyśmy coś wystawili.
Mhm. Mhm.
No dobrze, to taką krótką sztukę o takich przywarach, o plotkach, o tym, o niesnaskach, o tam jakichś takich swarach sąsiedzkich.
Aha.
Bardzo wszystko aktualne. Jak to, no zawsze troszeczkę się dodaje tam dla smaczku coś z dzisiejszych czasów na przykład.
Aha. Mhm. Mhm.
Tam jedno, dwa jakieś zdania, ale to wszystko aktualne. Bo to przeważnie od jedni z drugich albo z siebie się śmiejemy po prostu.
Nie, no to oczywiście, no, natomiast to jakby.
I to się nie zmieniło.
Aha. A jeśli chodzi o kwestie inscenizacyjne, czyli na przykład, czy to jest taka inscenizacja, która wyłącznie służy jakby, nie wiem, ilustracji tekstu, że nie wiem, no wiadomo, że sobie pisarz czy dramaturg założył, że dzieje się to w takiej przestrzeni, w związku z tym my w tej przestrzeni jakby dobieramy sobie rekwizyty. Czy jest, nie wiem, jakiś rodzaj metafory w inscenizacjach, czy...
Kiedyś tak było. Te dawniejsze sztuki w stodołach to było tak, że rysowali w ogóle na płótnie na przykład las, bo to się w lesie dzieje, to takie duże płótno na całą ścianę las.
Mhm. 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 Aha.
Duże płótno z, powiedzmy, dom, jakiś tam, no, to taki drewniany dom narysowany, okna, wszystko.
Mhm. Aha.
I to był bardzo taki powszechny element, że się wieszało no, w stodole, żeby to tło przykryć, to taka duża, powiedzmy, na całą ścianę takie malowidło na płótnie.
Tak, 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 tak. Mhm. Mhm.
To były, i no i tak jak wspominałam, jak kopali, coś to kopali, dosłownie tam tak się, no i bardzo wszystko realistyczne było.
Mhm.
A teraz już w tych czasach to ja na przykład osobiście mam bardzo dobrą nauczycielkę, panią reżyser Teatru Stodolanego w Puńsku, w Domu Kultury, panią Jolantę, która jest po studiach i ja tam gram w tym Domu Kultury już też chyba za 30 czy więcej lat w tym teatrze i podpatruję po prostu, no troszeczkę coś tam mi zostaje.
Aha.
Uczę się tego, jak to trzeba wystawiać i bardziej symbolicznie już teraz symbolikę stosujemy już.
Aha. Nie, no właśnie ciekaw jestem, bo to czasami są względy praktyczne, czasami ideowe, żeby, nie wiem, coś uprościć, żeby wprowadzić jakieś dodatkowe dno, nie, do sztuki. Czasami coś jest właśnie bardziej zabawne, jak nie jest dosłowne, nie?
No tak, tak. Teraz już w tą symbolikę też idziemy, tak.
Różny humor uwzględnia, nie?
Bo kiedyś to było tak, że z papieru robili, z takie te różne zbroje na przykład.
Mm.
No teraz już wszystko raczej powiedzmy z materiału. Ta zbroja już jest nie taka papierowa, jakaś sztywna, kiedyś malowana tą srebrzanką.
Aha.
No kiedyś no, bardzo takie realistyczne to były, a teraz to już my na przykład no, w tej naszej wycieczce, jedziemy wycieczką, no to stawiam sobie rząd krzeseł, jak w autobusie, jedziemy, wycieczka.
Aha. Mhm.
Jedziemy zwiedzać góry, no to ustawiam krzesło na stos i idzie, ja mamy góry.
Aha.
No i po prostu już na tej zasadzie teraz wystawiamy, a kiedyś to było no, bardzo realistyczne.
Mhm.
Do historycznej sztuki czasami potrzebne jest trochę tych kostiumów, no nie obejdzie się.
Mhm. A jeżeli na przykład ma Pani zespół Osób, no trzeci wiek, czy na przykład, czy one są zainteresowane, ich zainteresowanie teatrem wynika z literatury, czy wynika z takiej społecznej, z chęci grania, czy na przykład z potrzeby spotkania, bo to też jest jakby takie społeczne zjawisko, nie?
Z chęci grania.
I to jest fascynujące, że oni chcą jednak się spotykać i nie ograniczać się tylko do, nie wiem, stołu, jedzenia i <laughs> picia, tylko jeszcze do jakiejś, nie wiem, literatury, do jakiejś analizy, bo to jak jest literatura, to trzeba ją też zanalizować, co się w tej sytuacji tekstowej dzieje, nie?
No chyba, że tworzymy wspólnie, jak wspominałam.
No właśnie, no to o tym mówię właśnie.
Na każdej próbie coś dokładamy albo coś wyrzucamy, co nam się nie podoba.
Aha.
A tak to no oczywiście te wspomnienia to takie bardziej autentyczne.
Mhm.
Że dużo dają z siebie te kobiety, powiedzmy, z trzeciego wieku, bo z uczniami jest inna praca, bo jeszcze w liceum pracuję i z uczniami wystawiamy sztuki historyczne.
Mm. Aha.
No więc tam bierzemy konkretną sztukę, no i już uczą się, analizujemy ją, zresztą na lekcjach ją analizują czasami, jak już tam litewska klasyka, powiedzmy, te sztuki.
Uczą się. Mhm. Mhm.
Ja jeszcze z uczniami, o tak podzielę się taką informacją, bardzo zrealizowałam swoje marzenie, żeby grali na scenie uczniowie, absolwenci szkoły i nauczyciele razem. I to się podobało i nauczycielom, i uczniom. Po prostu część aktorów to nauczyciele, część uczniowie i to też taka bardzo fajna praktyka.
Mhm.
I tam już tak w naszym liceum to taka bardziej tendencja, żeby sztuki historyczne, takie bardziej ambitne, no i klasyka, to co przerabiają powiedzmy na lekcjach języka litewskiego.
Aha.
Bardziej poznają jeszcze poprzez teatr też te sztuki, powiedzmy, te utwory.
Mhm. A jeśli o...
A trzeci wiek to chce się bawić. Chce się bawić, dla nich to jest frajda.
No tak.
One, no, bo to przeważnie panie, zmuszają mnie, ale robimy, bo chcą.
Rozumiem, że tutaj jest festiwal.
<laughs>
A jeśli chodzi o śpiew? Dużo jest tego śpiewu?
Też wykorzystuję też, bo są panie śpiewające. Wykorzystuję to, że są panie, które śpiewają w innych zespołach i wprowadzam te elementy, żeby coś tam zaśpiewały na scenie.
Mhm. A jeżeli na przykład trafią na literaturę z innego kręgu kulturowego, ale też komediową, nie mają potrzeby wystawić, nie wiem, amerykańską literaturę komediową po litewsku, bo jest tych komedii na przykład amerykańskich jest sporo, nie? Takich właśnie bulwarowych, komedia sytuacji.
Najbardziej nas śmieszy nasz humor.
Aha.
Jeszcze po tam dodaniu jakichś sytuacji miejscowych, to chyba jednak najbardziej się sprawdza.
Aha. Tak?
Nie sięgaliśmy na razie po nic obcego, więc najlepiej jak oni grają sami siebie.
Mhm. No właśnie byłem ciekaw, czy na przykład w takim zespole... Mhm.
Tak prawie. Ja dopasowuję świadomie teksty, jak na przykład coś tam swoje, to dopasowuję znam trochę charakter, osobowość, no i wtedy wychodzi bardzo ładnie, wychodzi aktor z człowieka.
No to dobrze.
Najlepiej jak to jest miejsce, to co my znamy, to jest nasze i my to autentycznie to po prostu przekazujemy.
Mhm. Aha. Czy piszą reżyserzy teatralni, czy dramaturdzy komedie z myślą o teatrze stodolanym?
Tu jest nawet po sąsiedzku, tu blisko granicy, taka pani jedna pisze.
Też komedie takie i nawet w gwarze naszej, bo tu jest gwara Dzuków w naszym regionie, więc też w gwarze, bo ja też wystawiam sztuki w gwarze, w naszej gwarze.
Tak, aha. Aha.
I to jest jeszcze też właśnie bardziej autentyczne, tak jak my na co dzień rozmawiamy, nie w języku literackim.
Tak, tak. Mhm.
To jest wtedy bardziej autentyczny przekaz. Ale te sztuki nie bardzo pasują do naszych realiów. Jednak w Litwie za granicą trochę inne realia były. I to, co ich śmieszy, niekoniecznie do końca nas śmieszy. Tak nawet z tych współczesnych nawet, bo jest taka pani, pisze i mówi, że nawet w gwarze naszej to by można by było wziąć i wystawić, powiedzmy, ich sztukę, ale trochę nie pasują, no jakieś trochę inne poczucie humoru, mimo że ten sam naród nawet, ale inny region.
Znaczy, to co tak? Mhm. Aha.
To, co tam śmieszy, nas niekoniecznie. Nawet jak przyjeżdżają czasami z takimi już współczesnymi komediami, to te realia, no tam kołchozy te powiedzmy ich, u nas tego mniej było, albo niektórzy w ogóle tam nie znają takich rzeczy.
Aha.
Ich to śmieszy, te realia socjalistyczne powiedzmy, to jednak inne trochę były niż u nas, a nas niekoniecznie.
Aha. Mhm.
Także, że tak mówię, brakuje repertuaru, bardzo brakuje. Tak, żeby wziąć i sobie wybrać, o jakąś, no nie, tej nie chcę, drugą komedię, jak się znajdzie coś trochę podchodzącego, jeszcze się dopisuje, no to już człowiek szczęśliwy, bo tak to po prostu nie ma.
Aha. Aha.
Bardzo dużo było tych grup różnych teatralnych. No jak coś bardzo dawno wystawiane, to już tam nie szkodzi, można znowu. Na wsiach to już zanikło, bo no, wieś się wyludniła, młodzież wyjechała, starsi już nie bardzo chcą, także w każdej wsi już nie ma.
Macie też takie na wsiach zanik. Mhm.
To tylko przy domach kultury, Puńsk, Sejny, Suwałki teraz tam się odradzają.
Aha. Scenie.
Stodoły też już inne <laughs> teraz. Już tych stodół takich też nie ma typowych, jakie były. Już teraz z oborami przeważnie są, no to nie bardzo się nadają do występów scenicznych. To my mamy w skansenie taką stodołę, tak.
Tak? Aha, w skansenie tutaj, tak?
W skansenie jest stodoła już od razu, to nie jest autentyczny budynek, tylko na wzór wybudowany starej stodoły i od razu przystosowane już są ławki, scena.
Aha. Aha. A, czyli jest adoptowane.
Także do tych celów jest, tak, adoptowany od razu do tych celów.
Aha. Mhm.
To przyjeżdżają z Litwy zespoły, no i teatr to jest tylko moja no, pasja.
No to świetnie.
Bez przygotowania.
Najważniejsze, że pasja bez...
No przygotowanie już przez tyle lat trochę nabyłam, takie doświadczenie jednak się nabywa, no i reżyserskiego, jak się widzi.
No. Mhm.
Ale przede wszystkim moja pasja, już pamiętam nawet z dzieciństwa wczesnego, że najwięcej płaczu było, jak mama nie chciała z tatą zabrać mnie na przedstawienie.
Dobrze, fajnie.
Na jakieś tam zabawy mogli iść, a już jak wiedziałam, że przedstawienie i mnie zostawiają w domu, to był płacz niesamowity. Już jakieś tam miałam. Zresztą rodzice też się tym zajmowali, także widocznie gdzieś w genach już mam.
No to zostaje.